Hej, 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 z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego eventu z Azur Lane'a. No i chyba ten materiał będzie wrzucony, kiedy będzie Wigilia. Chyba że daty pomyliłem, a to jest bardzo prawdopodobne. Oczywiście. No i taka jeszcze dodatkowa sprawa. Udało mi się już ją wydropić za pierwszy raz, jak otwierałem te kostki. Niestety to nie było na materiale, kurde. A nawet modliłem się, żeby nie wypadło mi poza materiałem, a pierwsze kostki, jak otworzyłem, udało się dostać. Bo musiałem otworzyć kilka kostek, żeby to jakieś zadanie porobić. No i wypadła mi ona, no jeszcze mało miejsca mam. Oczywiście ją można gdzieś wykupić w sklepie. Jeszcze ją można gdzieś tam za punkty i została tylko ta dwójka. Niestety, chyba że jeszcze dodatkowego super rara dostanę. No i mogę powiedzieć, że ta postać super nieźle wygląda, kurde. Te postacie, ale co można powiedzieć, że wersja druga, więc można powiedzieć, że odgrzewany kotlet, bo są te same postacie, tylko wersja druga. Mogę powiedzieć, że dużo lepiej wyglądają niż te podstawowe. Tak naprawdę, więc zaczynam otwierać. Tak naprawdę prawie w ogóle miejsca nie mam. Chciałem porobić te jakieś mapy, ale już nie jestem w stanie ich robić. Próbowałem. Już nawet nie jestem w stanie przejść bossa. Jeśli uda mi się jakoś przez te mapy przejść. Mam za słabą ekipę niestety. Mam nadzieję też, że materiał będzie dobrze nagrywany. No i na drugim kanale już mam recenzję. Ja z czym się chwalić, według mnie i tak za dobrze nie wyszła.
なの？
I tak trzecia wersja. Już nie...
どこを見ているの？
O, jest. Świetnie.
この変態。
No, ale... Co ja chciałem powiedzieć?
何？不可抗力？
Za trzecim razem w miarę dobrze poszło, ale kurde i tak.
そんなの ハママンが信じるとでも思うの？ちゃんと自己紹介をしたかったのに。
Lepszy na Hamana. Dobrze, mamy cię, sio. Trzeba ich się teraz pozbyć. A tutaj. Potrzebuję tego zbafować. Mam wolnych 7 miejsc, jak widzę. Niestety.
お 礼は戦場でお返しす る わよ、指揮官。
Jeszcze mówiąc o tej recenzji, mógł powiedzieć, że nie wyszła tak za dobrze, jakbym chciał. Zapominałem o kilku rzeczach, żeby powiedzieć. Na przykład o ocenie anime. Musiałem to dać w napisach tam. Niestety.
ごきげんよう。
Otwieraj wszystko. Czyli teraz mogę 5. Mam nadzieję, że wszystko wypadnie od razu. I nie będę się musiał babrać z tym bardziej. To ekipę jakoś muszę lepszą sprawdzić na internecie. Czy da się jakoś lepiej ten map przejść, żeby
どこを見ているの？この変。
się Hamana.
また会えたね、指 揮官。
Jest! Kolejna, udało się.
ノーザンプトン。
Kurde, te niby za szybko. Mówiłem. Uda mi się kolejny raz trafić, o. Dobra, dobra, znika. Już cię widziałem wiele razy.
エセックス級2番艦、ファイティングレディーヨーク タ ウン。
Świetnie, udało się kolejno, więc nie będę musiał męczyć się, żeby zdobywać te tęczowe buliny ulepszenia.
お 前が指揮官かい？
Mam. Kornet jeszcze nie wypadła, może tutaj wypadnie. Jeśli dobrze patrzyłem, za punkty można te jakieś punkty. Co ja myślałem? Zapomniałem o czym co chciałem powiedzieć. A, za punkty można zdobyć lepszy samolot. I będę chciał go zdobyć właśnie. I niestety musiałem pozbyć się bulinów ulepszeń. Kurde, dobrze, że można w jednym ze sklepów kupić 10. Dobra, może otworzymy jeszcze 10. Tak, żeby może coś dodatkowego wypadło.
はじめまして。
Skip. Oczywiście już mam zapełnione. Przypadkiem to kliknąłem, ale już nie mam? Tak, już się mogę ich pozbyć lepiej.
お 礼は戦場 でお 返 しす るわよ。
Te ulepszenia prawie nic mi nie dadzą, ale już żeby było. Oczywiście podlinkuję drugi kanał, żebyście mogli zobaczyć ten recenzję. Oczywiście inni robią dużo lepsze. Spodziewam się tego.
ん？
I też pomyślałem po fakcie, czy że nie zrobić odcinek po odcinku, ale już mi się nie chce.
ヨークタウン型2 番艦 エン タープライズ着任 した。
No i Enterprise wypadła. Dziwne, że w wersji drugiej nie. Dobra, pozbywamy się tego. Usłyszałem gdzieś w klamkę, mam nadzieję, że nikt nie wejdzie. Oczywiście. I też spodziewam się, że ten materiał też za mocno mi nie wyszedł. Zacząłem paplać język, się plączę. Przez te nagrywanie tamtej recenzji, aż musiałem kilkaset razy nagrywać jedną scenę, żeby... Nawet kilka scen. Mi się język plątał, jak słychać. Czyli Hamana jest jakby tam. Może jeszcze 5. 4, żeby tam tę ósemkę tam się pozbyć, żeby liczba okrągła była. I niestety nic, więc możemy kończyć. Można powiedzieć, że nieźle wygląda ta wersja druga, ale można powiedzieć, że odgrzewany kotlet. To to samo. Dajcie, czyli będę musiał ulepszać te statki. Tak, kurde. Myślę, że nie będę musiał używać bulinów, a jednak będę musiał.
A nawet mogę powiedzieć, że w tym evencie te skórki, jak to się nazywa inaczej, to można nazwać? Wyglądy postaci są niezłe w tym wersji, w tym evencie. Skiny, o tak się mówi. Skórki to jak się dosłownie przetłumacza. Nic więcej, więc ten odcinek będzie na tyle, bo naprawdę nie już co nagrać. Tutaj może jakieś minigry wygląda jak Plants vs Zombie. Na przykład, albo Arknights. Robiłem to wszystko. Więc jak się komuś podobał ten event, odcinek, oczywiście materiał, który nagrałem na drugim kanale, będzie w opisie, a nawet kanał zrobię, żeby już było. I jeśli komuś podobało, komentuję, subskrybuję, lajkuję, poleca ten film innym, robię wszystko, żeby ten materiał się mógł roznosić dalej. I hej, cześć, pa!